Cześć, dzień dobry. Słuchajcie, jestem bardzo, bardzo podekscytowany. Łukasz, chodź, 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 idziemy razem. Właśnie między innymi dlatego, że dołączył do mnie Łukasz. Cześć Łukasz, serwus.
Cześć wszystkim, hej.
<laughs> Napisałem w niedzielę na moich social mediach, że będę ruszał właśnie stąd, z centrum, spod pomnika pana profesora Władysława Bartoszewskiego. No i proszę, Łukasz dołączył do mnie i pójdziemy sobie razem. No oczywiście nie idziemy sami, bo idziecie wy wszyscy razem z nami, drodzy powerwalkerzy i powerwalkerki. Więc fajnie, że się spotykamy. Słuchajcie, jestem bardzo podekscytowany, ponieważ właśnie wczoraj na koniec dnia dostałem wiadomość, że będziemy mieli bardzo fajnego partnera w PowerWalk, który sprawi, że w ogóle te nasze Powerwalki jeszcze bardziej się rozwiną w ciekawym kierunku. Nie zdradzę jeszcze szczegółów, bo to bardzo świeża wiadomość, ale mniej więcej za 3-4 tygodnie będziecie wiedzieli dużo, dużo więcej, ale to jest jeden z takich najświeższych wiadomości, jaką mam dla Was, więc mówię, emocje i ekscytacja we mnie nadal buzują, pomimo tej wczesnej pory, no bo przed chwilą minęła godzina 6:15 w ten piękny sobotni ranek.
Mhm.
Moi drodzy, dzisiaj obiecałem Wam, że opowiem, co zrobić, jak nie wszystko idzie zgodnie z planem. Łukasz, też jesteś zainteresowany takim tematem?
Zdecydowanie. Myślę, że takie tematy jak radzić sobie z problemami, z wyzwaniami, z porażkami są bardzo na czasie i to są umiejętności, które każdy musi posiąść, żeby sobie radzić we współczesnym świecie.
No. Mamy tutaj tylko jeden mikrofon, więc mam nadzieję, że Łukasza też dobrze słychać, ale jak będziesz coś mówił i komentował, to tutaj prosto do mnie, dobra?
Jasne.
<laughs> No właśnie. No dobrze, to opowiem Wam, co zrobić, kiedy nie wszystko idzie zgodnie z planem, co ja tak naprawdę robię, bo co niemiara mam takich sytuacji, a tak naprawdę na fali mojego ostatniego startu na Mistrzostwach Świata w Australii do podjęcia tego tematu namówił mnie jeden z patronów PowerWalk, dokładnie Rafał Bortliczek, który podczas naszego ostatniego spotkania powiedział właśnie: Mateusz, no to jak to jest z tą reakcją twoją na szóste miejsce, a nie medal? No i jeszcze do tego dodał, a może byś powiedział, pozdrawiamy cię bardzo serdecznie, Rafał, Dodał, no, a czy szóste miejsce jest lepsze od czwartego? No bo nadal to czy czwarte, czy szóste, czy ósme, czy dziesiąte to nie medal.
Mhm.
No właśnie, i dałeś mi do myślenia, Rafał, i w pewnym sensie też zainspirowałeś do podjęcia tego tematu. Przedstawię Wam pewien schemat, który rozpisany mam, co ciekawe nie tylko na potrzeby dzisiejszego Powerwalka, ale sobie go wcześniej rozpisałem na takie sytuacje, bo powiem Wam, że dobrze mieć ułożoną w pewnym sensie reakcję, to znaczy proces na sytuacje, które są niekomfortowe. Mało znam osób takich, które potrafią zapanować nad każdą sytuacją, bo mają to w naturze, bo mają już takie doświadczenie, bo już tyle takich sytuacji przeżyli. A ponieważ przeżywam dużo <laughs> takich sytuacji, no to wolę mieć pewien schemat, którym się teraz z Wami podzielę. Jest to dokładnie, ile ja tutaj punktów wypisałem? Pięć. Pięć punktów. No i wypada zacząć od pierwszego, co nie? <laughs> Od początku. No dobrze. No to po pierwsze, kiedy pojawia się wyzwanie, nie wszystko idzie zgodnie z planem, nie tak jakbyśmy chcieli. Co się wtedy dzieje? No po pierwsze dzieje się to, że pojawiają się emocje. Nie jesteśmy zadowoleni. Co wtedy mówię sobie albo radzę sobie, żeby zrobić? Zachować spokój. I tutaj bardzo mi pomaga wtedy właśnie ta rutyna, że okej, podchodzą emocje, no to ja sobie mówię, zatrzymaj się Mateusz, nie wariuj. Najłatwiej mi opanować wtedy emocje moją ulubioną metodą oddechową. 3, 1, 6. O niej kiedyś mówiłem na Powerwalku. Biorę przez 3 sekundy wdech do płuc, na 1 sekundę zatrzymuję powietrze, a później przez 6 sekund spokojnie wypuszczam. I taki cykl powtarzam sobie 6 razy, całość zajmuje 1 minutę i już czuję opanowanie i ten spokój. Bo nie ma nic gorszego w takich sytuacjach, kiedy coś nam nie idzie zgodnie z planem, coś nie idzie zgodnie z planem i jesteśmy zdenerwowani, to właśnie szamotać się, wariować i męczyć. Trzeba w takich sytuacjach najpierw zachować spokój. Łatwo powiedzieć, trudno zrobić, co nie?
Dokładnie.
<laughs> No, ale jeżeli potrenujemy trochę tego i wiemy, jaki będzie punkt drugi na liście, bo zaraz Wam o nim powiem, to łatwiej zachować ten spokój, ok? Dobra. Drugi punkt to nie uciekam od problemu. I tutaj Co mam na myśli? Od razu staram się znaleźć na gorąco jakieś szybkie, małe rozwiązanie. Nie całkowicie rozwiązać ten problem, tylko zastanowić się, czy mogę wykonać jedną jakąś zmianę albo coś na szybko małego wymyślić, co może pomóc nie na przykład nie wiem, nie zatopić całego, nie wiem, przykładowo pojawia się awaria w kadłubie, woda zaczyna wlatywać do żaglowca. Co robimy? No na szybko musimy przynajmniej na chwilę zatamować to cieknięcie i tą dziurę, żeby woda nie wleciała do środka i nie zatopiła statku. No to jest takie na szybko w pewnym sensie prowizoryczne działanie.
Gaszenie pożarów szybkie.
No właśnie, tak. Ja mówię o wodzie, a ty o ogniu. <laughs> No ale dobre, dobre, właśnie o to chodzi. I tutaj posłużę się przykładem z Australii, bo już o niej nawiązałem, czyli z Mistrzostw Świata. Chyba po drugim dniu Mistrzostw Świata, które w sumie trwały 5 dni, zorientowaliśmy się jako załoga razem z Johnem Bertrandem i Mattim Wernem, że parę rzeczy nie idzie zgodnie z planem. Jeżeli będziemy dalej nie dowozić naszego performansu i popełniać jakieś błędy na niektórych manewrach, na przykład okrążania dolnej boi, na których w sumie wtedy traciliśmy sporo metrów, to nie zdobędziemy medalu.
Mhm.
I wiecie, w takich momentach, kiedy coś się wali, coś się pali, coś nie idzie zgodnie z planem, no to bardzo często tak jakoś się ułoży, mówimy sobie często, damy sobie radę, a no nie ma co z tym zrobić, ale my od razu po zejściu z wody usiedliśmy, zaczęliśmy się zastanawiać, co możemy z tym zrobić. Następnie, jak wróciliśmy do domu, to wszyscy w trójkę poszliśmy na spacer, taki power walk, na który my teraz idziemy z Łukaszem, żeby przegadać temat, żeby zastanowić się, co można zrobić. I nie mówiliśmy tego ofensywnie w stosunku do nikogo, chociaż wiedzieliśmy, kto tak naprawdę musi poprawić pewien element, tylko mówiliśmy o tym, jak cały zespół powinien na to zareagować. I wymyśliliśmy pewne rozwiązanie, a mianowicie w momencie, kiedy przy tym manewrze Matty Wearn no już nie mógł panować nad taktyką, to wtedy John przejął ją, a ja nadal byłem skupiony na prędkości jachtu. I to poprawiło nam ten element wyścigu, no ale inne gdzieś tam leżały. <laughs> I nie było dobrze. No to taki przykład życia wzięty, jeszcze w miarę świeży, bo sprzed 3 tygodni. Więc nie uciekamy od problemu, zastanawiamy się, jak szybko można w małym plasterek przykleić, nie od razu robić całą operację na tym organizmie problemu, tylko mały, mały plasterek. Kolejna rzecz to, jak już zareagowałem na tą sytuację z tym plasterkiem, to zadaję sobie pytanie, takie w miarę ogólne, otwarte, czy problem może sam się rozwiązać?
Najczęściej nie.
<laughs> No właśnie, ale wiesz co, czasami jest tak, że wiesz, na siłę coś staramy się wyprostować, wymyśleć, a jednak jak damy sobie, bo są takie sytuacje, nie wiem, czy też tak masz, ale rzadko, powiem szczerze, 10% wszystkich sytuacji, ale jednak one same czasami się rozwiązują. Nie musimy ich dotykać, ale najczęściej nie. To jest dobry komentarz, jaki powiedziałeś. Ale jednak jest kilka takich, mam w dorobku sytuacji, że one same się rozwiązały, po prostu trzeba było być cierpliwym i dać trochę czas. Ale dlaczego o tym mówię? Ponieważ jeżeli tak się dzieje, że czasami sytuacje same się rozwiążą, to warto zadać sobie takie pytanie. I dlatego o nim mówię, ok? Czyli w takiej kolejności akurat to robię. Jeżeli wy myślicie, że kolejność może się zmienić, albo możecie coś dodać, albo odjąć od tego schematu, to sam jestem tego ciekaw. Super by było, gdybyście nawet tutaj w komentarzach później po naszym wspólnym spacerze napisali, powiedzieli, bo ja przecież też cały czas się uczę i cały czas coś tutaj myślę, co można by było udoskonalić. Razem z Łukaszem, słuchajcie, spacerujemy po Sopocie i właśnie w tym momencie wchodzimy przez bramki Sopockiego Mola na Sopockie Molo. Ale to wygląda, co?
Pięknie.
No, dla tych z Was, którzy nas oglądają na YouTubie, to proszę bardzo, to jest teraz widok na Sopockie Molo i wschodzące słońce. A dla tych z Was, którzy, a jest taka duża grupa powerwalkerów i powerwalkerek, których wszystkich bardzo serdecznie pozdrawiamy, którzy słuchają nas na Spotify'u i na Apple Podcast, no to musicie uwierzyć nam na słowo. Ale pozdrawiamy Was bardzo serdecznie z nad Polskiego Morza, z Trójmiasta, z Sopotu i dokładnie z Sopockiego Mola. Okej, czyli co ja mówiłem? 3 punkty, tak? Czyli co tam było na początku? Przypomnij mi. Kurczę blade. Co ja mówiłem na początku, co zrobić?
Pierwszy punkt.
Pierwszy punkt to był...
Ugasić pożar szybko. Zatamować.
Tak, nie, zachować spokój. A najpierw zachować spokój, później zatamować
Zachować spokój.
wchodzącą do kadłuba wodę, czyli jakiś plasterek, nazwijmy to. Następnie zadanie sobie pytanie, to mówiłem przed chwilą, czy problem może się rozwiąże sam i wystarczy trochę poczekać i być cierpliwym. Co dalej? O, jak cię kręcę, co ja tutaj napisałem? Co ja tutaj napisałem?
Szybka reakcja, zaangażowanie, działanie.
Tak jest. I proste rozwiązanie. Szybka reakcja i zaangażowanie. No właśnie, w sumie tak naprawdę to ja to powiedziałem w drugim punkcie. To dlaczego ja to napisałem sobie w czwartym punkcie? No bo, no dobra, to no muszę zweryfikować <laughs> mój tutaj schemat, bo szybka reakcja, zaangażowanie w działanie. No tak, no to tutaj bym połączył te dwa punkty. No to sorry, to się trochę tutaj pomyliłem, ale to w takim razie kluczowe będzie piąty punkt. Zarządzanie sytuacją. I tutaj... Dlaczego? A, okej. I tutaj na ten ostatni punkt, który uważam, że jest najważniejszy w całej tej sytuacji, jego podzieliłem na trzy podpunkty. Pierwsze to jest to, żeby znaleźć przestrzeń, czas i chwilę właśnie tego spokoju, żeby zadać sobie pytanie, dlaczego tak się dzieje, dlaczego coś nam nie wychodzi. Taka trochę analiza, ale już nie bieżąca i nie taka, żeby szybko reagować, tylko zastanowić się, dlaczego tak się wydarzyło. I ja na to też poświęciłem czas podczas Mistrzostw Świata, żeby sam ze sobą usiąść. I mam tutaj taką fajną metodę, która bardzo mi pomaga, a mianowicie spotykam się sam ze sobą. Czyli umawiam się na spotkanie z Mateuszem Kusznierewiczem. I tak rozmawiamy sami ze sobą. Wtedy jest bardzo ważne, żeby mieć ciszę, spokój w okolicy. Lepiej się nie przemieszczać, więc tutaj taki power walk, spacer nie jest dobrym rozwiązaniem. Ja lubię sobie usiąść gdzieś, odkładam telefon, odkładam komputer, nie biorę żadnego notatnika, ani nie daj Boże jakiejś książki i po prostu zadaję sobie pytanie, zadaję sobie różne pytania i też na te pytania odpowiadam. Wyobraźcie sobie, że klonujecie się i siadacie obok siebie i rozmawiacie, zadając pytania i odpowiadając na nie. I dzięki temu przez takie, no ja to robię zazwyczaj pół godziny, a jak dłużej potrzebuję, to nawet 45 minut, Dochodzę do pewnych spostrzeżeń i wniosków, dlaczego tak się dzieje, dlaczego ta sytuacja wymknęła się spod kontroli i nie jest tak, jak być powinno. Więc to jest coś, co się bardzo dobrze sprawdza. I drugi sposób mój, na który potrzebuję trochę więcej czasu, to jest to, żeby spotkać się ze specjalistą, z kimś jeszcze i taki problem przeanalizować, omówić i wyciągnąć z niego wnioski. Zazwyczaj się to dzieje trochę później i potrzebuję więcej czasu od tego zdarzenia. Tak jak na przykład teraz wróciłem z Australii i osobą, z którą rozmawiam, jest moja trenerka, Life and Business Coach, Dorota Wnuk-Lipińska, którą poznaliście już kiedyś, ponieważ zaprosiłem ją kiedyś na Power Walk. Doszliśmy do końca mola.
Wracamy w drugą stronę.
Wracamy. Dokładnie. Popatrz, jakie tło za nami.
Teraz dopiero jest oświetlenie.
No właśnie, dokładnie.
Piękne.
I właśnie wtedy umawiam się z Dorotą, żeby też przedyskutować tą całą sytuację, opowiedzieć jej, co się wydarzyło, a muszę dokładnie opowiedzieć, co się wydarzyło. I jedną ważną rzecz umówiliśmy się zawsze z Dorotą, nie opowiadając o zazwyczaj problemie, prawda? Bo jeżeli nie idzie wszystko zgodnie z planem i z naszymi oczekiwaniami, no to jest to problem. Ja kiedy jej o tym opowiadam, albo komuś, bo to nie musicie opowiadać tego specjaliście, ekspertowi, psychologowi, terapeucie, czy właśnie trenerowi. To może być przyjaciel, ale chcecie, albo jakiś znajomy, ale chcecie, albo partner, partnerka, żona, mąż, ale chcecie, żeby pomógł, no to nie możecie powiedzieć swojej wersji i od razu jej bronić w tej wypowiedzi. Nie, trzeba szczerze, aż do bólu, aż do kości powiedzieć, jak faktycznie była sytuacja. Nie tylko ze swojej perspektywy, ale w ogóle całej sytuacji. I dzięki temu mam możliwość z kimś przegadania tej sytuacji, ale z kimś z zewnątrz. I zazwyczaj dzięki właśnie takim rozmowom z Dorotą dochodzimy do bardzo ciekawych wniosków, które biorę oczywiście ze sobą na przyszłość. I tutaj przechodząc już Do końca całego procesu muszę Wam coś fajnego powiedzieć na koniec. Bo to, co do tej pory, te 5 punktów, no to było przejście przez bardzo trudną sytuację. Sytuację, którą trzeba sobie dawać radę wtedy, kiedy coś nie idzie zgodnie z naszym planem. Ale to, co jest najpiękniejsze z tego wszystkiego i dzisiaj też to już czuję i wiem, że ja pomimo średniego, nie powiem słabego, ale średniego wyniku z Mistrzostw Świata, który przywiozłem z tej Australii, to jednak bardzo dużo wyniosłem i przywiozłem korzyści, które wykorzystam na przyszłość z tego wyjazdu. Takich jak nowa wiedza, nowe umiejętności, już nie wspominając oczywiście o możliwości spędzenia bardzo przyjemnego czasu i z Johnem Bertrandem, i z jego żoną Rasą, bo mieszkaliśmy u nich w domu, i z Matim Wernem, od którego się nauczyłem. Przywiozłem worek nowych umiejętności żeglarskich, które wykorzystam. Co ciekawe, jeszcze tam nabyłem kilka kontaktów, które może w tym roku jeszcze wykorzystam, bo znakomitych żeglarzy, których poznałem i zbudowałem relacje, będę mógł zaprosić do swojej załogi w regatach, w których wystartujemy w drugiej części roku na Morzu Śródziemnym. Więc jest mnóstwo innych korzyści i wiedzy, i umiejętności, i kontaktów, które wyniosłem z tego startu. Sam wynik może nie był zadowalający, ale jest wiele innych rzeczy, które wyniosłem na plus i wypisałem sobie je. I wiecie co? Pomimo że w tym pierwszym tygodniu po powrocie z Australii nie byłem zadowolony, to dzisiaj uważam, że był to bardzo udany, dobry wyjazd. I nie zawsze wynik się liczy. To jest taki take out, czy nie wiem, jak to można nazwać.
Konkluzja.
Konkluzja właśnie. To, co wyniosłem z tego doświadczenia. Oczywiście to jest tylko przykład w miarę świeży, ale konkretny, który przytoczyłem podczas dzisiejszego Powerwalka z wami. Czyli ten wyjazd do Australii, ale jest takich sytuacji mnóstwo. Są mniejsze, średnie, większe. Natomiast jeżeli mamy rozpisany ten proces, który jak teraz <laughs> sam się zorientowałem, muszę zaktualizować, to i poustawiać się odpowiednio, ale myślę, że wiecie, o co mi chodziło i jakie kroki poszczególne podejmuję w takich sytuacjach, to myślę, że to bardzo może pomóc.
Łukasz, co myślisz o tym wszystkim?
Myślę, że jak najbardziej.
Poczekaj, dam ci mikrofon, tylko muszę go... O, proszę, trzymaj.
Myślę, że jak najbardziej taki proces jest pomocny, szczególnie te początkowe punkty, żeby być spokojnym, nie panikować. Na początku jak najszybciej poradzić sobie z problemem, a następnie go przeanalizować, porozmawiać i ze sobą, i z przyjaciółmi, czy partnerami, aby to dogłębnie przeanalizować, co poszło nie tak, wyciągnąć z tego wnioski na przyszłość, żeby kolejne starty mogły być bardziej udane i wyciągać lekcje ze swoich porażek.
No, dużo masz takich sytuacji, w których... Czym się w ogóle zajmujesz zawodowo?
Zawodowo zajmuję się handlem energią na towarowej giełdzie energii, więc takich sytuacji mam bardzo dużo, gdyż każdego dnia podejmuję decyzje i oczywiście nie każda jest udana, natomiast trzeba sobie z nimi radzić i starać się być każdego dnia lepszym i w całym rozrachunku całego roku, całej kariery po prostu iść do przodu, działać i osiągać sukcesy.
Dużo masz emocji. Ciekaw jestem przy takich właśnie sytuacjach, gdzie wiesz, no, podejmujesz decyzję, później patrzysz, jak ta decyzja, że tak powiem, jaki jest efekt tej decyzji. Dużo jest w tym emocji, czy już jesteś tak do tego przyzwyczajony, że wiesz, chłodno patrzysz na to i mówisz, okej, no tak wyszło.
Na pewno przez pierwszy rok i dwa te emocje się pojawiały, natomiast już po 10 latach jest to powtarzalny proces, tych emocji nie ma, jest analiza danych i na tym się skupiam.
Tak, tak, no właśnie. No więc jak mówię, myślę, że to wszystkich dotyczy nas, niezależnie czy się zajmujemy swoim biznesem, czy handlujemy energią, czy pływamy na łódkach, czy czymkolwiek. No przecież wierzę w to, że każdy z nas, każda z nas tutaj, jak jesteśmy, to ma różne zajęcia, a także nie tylko zawodowe, ale i prywatne. I myślę, że taki schemat wtedy, kiedy nam coś nie idzie zgodnie z planem, bardzo, bardzo się przydaje. Ja jestem w ogóle wielkim fanem do takiego myślenia. Co ciekawe, do wielu rzeczy doszedłem sam. Nie przeczytałem tego w książkach, ani nie zdobyłem na kursach, tylko samemu dochodzę. Ja w ogóle jestem samoukiem. Bardzo często z telewizji na przykład uczę się nowego sportu. Nie wiem, wciągnąłem się kiedyś, słuchajcie, w grę w golfa. Dzisiaj nie mam czasu już na golfa. Ale golfa nauczyłem się <laughs> z Eurosportu, oglądając telewizji. I powtarzałem sobie to później bez trenera. Oczywiście co się wydarzyło, jaki jest tego efekt jest taki, że potrafię grać, ale mam złe nawyki.
Przy uderzeniu piłki, przy zamachu i tak dalej. Trener pewno wtedy jakby mnie poprowadził dobrze, to bym nie miał tego. To jest właśnie a propos bycia samoukiem. No a z drugiej strony to jest, że tak powiem, mój wybór i też, jak mówię, nie mam tego za złe, po prostu to jest jakiś swój styl. Ciekaw jestem, czy wy też tak macie, że wolicie sami najpierw trochę poeksperymentować, a może, no właśnie, a może jakaś książka, kurs, jaki jest u ciebie, Łukasz?
No ja tak naprawdę dużo się nauczyłem z obserwacji innych kolegów w pracy, z tego, jak funkcjonuje właśnie cała branża, natomiast też dużo czytałem książek i byłem na wielu szkoleniach, więc w moim przypadku to było bardziej takie połączone doświadczenie.
Hybrydę taką zrobiłeś. Okej, też dobre, też dobre. No w sumie, jakby tak popatrzeć, to u mnie też podobnie to wygląda. No, więc moi drodzy, tyle dzisiaj w tym temacie. Jeżeli macie jeszcze jakieś inne fajne pomysły, tak jak Rafał tutaj zainspirował mnie do podjęcia tego tematu, to dawajcie. Możecie pisać w komentarzach, możecie wysyłać nam wiadomości na adres mailowy kontakt@powerwalk.pl. My czytamy, my słuchamy, my obserwujemy, bo tak naprawdę dzięki Wam budujemy ten projekt. Wspólnie chodzimy i go rozwijamy. Więc to tak wygląda. No dobrze, to co? Myślę, że to tyle na dzisiaj, na ten dobry początek dnia. Życzymy Wam razem z Łukaszem fajnego weekendu. Dla kilku województw rozpoczynają się dzisiaj ferie zimowe. Nie wiem, czy zostajecie na miejscu, czy może gdzieś wyjeżdżacie, ale jeżeli wyjeżdżacie gdzieś w góry, to miłego szusowania, czy to na nartach, czy na desce snowboardowej. U nas w województwie pomorskim chyba za 2 tygodnie ruszają ferie, prawda?
Tak.
Dokładnie. A zostajesz na miejscu, czy...
Zostaję na miejscu.
Tak jest. No, my gdzieś myślę, że może sobie wyskoczymy, bo młodzież potrzebuje jeszcze trochę sportu i aktywności, ale zobaczymy. Tymczasem zapraszam Was bardzo serdecznie na jutrzejszy Power Walk. Słuchajcie, to będzie 399 Power Walk. Dzisiaj idziemy na 398. Tutaj też podziękowania dla Rafała. Rafał jest niesamowitym patronem naszego Powerwalka, bo Liczy, podpowiada, sugeruje. I w poniedziałek Powerwalka poprowadzi Maciek Dębski. No i będzie to 400. nasz Powerwalk. Wow, słuchajcie, fantastycznie. Więc, a jutro bardzo fajny Powerwalk, na który zaprosiłem Karolinę Gorczycę, znaną i lubianą aktorkę. To będzie bardzo fajny Powerwalk, więc wpadajcie, a tymczasem dzięki wielkie, dzięki Łukasz za miły spacer wspólny i życzymy Wam miłego dnia.
Dzięki serdeczne.
Trzymajcie się, pa pa.